Matek pszczelich, bardzo zaawansowany. Też magister od pszczół, w tej chwili robi doktorat we Wrocławiu. Troszeczkę poopowiada o tym, co robi na co dzień. Pszczelarstwo Kołodyński, selekcja i dobór w hodowli pszczół w aspekcie prowadzenia trutowiska. Wojtek. <clears throat> Wojtek nie, nie to uruchomił. E, das ist, ist gut. Proszę.
Raz, dwa, raz. Dzień dobry. Nazywam się Wojciech Kołodyński. Przyjechałem do Państwa z Dolnego Śląska, a jeszcze Krzysztof tak woli ścisłości, do której mogę? Dziewiętnasta? Naprawdę? Dobra, spróbujemy to zrobić. Z Dolnego Śląska mamy tu około trzysta kilometrów. Także jestem człowiekiem z pogranicza nizin i gór, gdzie moim takim środowiskiem stało się Karkonosze, to jest pogórze jakby gór, znaczy to są góry Sudety, natomiast wydział, w którym ja w tych górach niskich, w których urzęduję, to są Karkonosze. Możecie kojarzyć ten teren Jakuszyce, Szklarska Poręba, Karpacz, to to jest właśnie ten region Dolnego Śląska. Tak jak Krzysztof wspomniał, jestem pszczelarzem z dziada pradziada. W mojej miejscowości, wiosce zajmuje się dwie rodziny kołodyńskich pszczołami. Zajmujemy się wiele lat tym praktycznie i hodowlą, i produkcją miodu. Nie jesteśmy strasznie dużymi pszczelarzami, nie posiadamy bardzo dużej ilości rodzin, natomiast selekcjonujemy cały czas pszczołę i próbujemy dążyć do takich wyników, które by satysfakcjonowały nas i pszczelarzy. Tu jeszcze tak nadmieniając teren działania, ten żółta plamka to jesteśmy my, natomiast pasieki, które mamy rozrzucone w różnych miejscach, to nie są pasieki tylko towarowe, to są pasieki, które używane są do unasieniania matek, do prowadzenia też wychowu i poszukujemy miejsc, które są z dala od pszczelarzy. Tak jakby poszukujemy miejsc czystych, w których możemy ustawiać swoje pasieczyska. Jak się domyślacie, te tereny są trudne ze względu na dojazd, terenach leśnych, terenach, gdzie możemy być tylko sami, gdzie prowadzimy wtedy gospodarkę leśną tylko w oparciu o własne pszczoły, nie mamy tam ingerencji jakby z zewnątrz.
I chcę Państwu na początek pokazać, że rozwijamy się od wielu lat, natomiast ja będąc na, tu, na studiach zootechnicznych, bo jestem zootechnikiem z wykształcenia, podjąłem próbę nauki selekcji hodowli i rozpocząłem tą naukę na Uniwersytecie Przyrodniczym we Wrocławiu. Stamtąd pojeździłem troszeczkę po świecie, aby poznać to pszczelarstwo i dążyć do takich celów hodowlanych, które ja sobie założyłem. Na początek pokazuję Państwu również kilka zdjęć z mojej pasieki, dlatego że będę mówił o czymś innym za chwilę, żebyście zrozumieli, dlaczego jeździmy w różne miejsca z tymi pszczołami, po to, ażeby pozyskiwać nie tyle miód, co też pszczołę do wychowu, który prowadzimy codziennie w sezonie pszczelarskim. I będąc na studiach, to zdjęcie to jest moja pierwsza ocena matek pszczelich, zdjęcie zrobione myślę, że blisko dziesięć lat temu, dlatego że mam trzydzieści jeden lat, więc nie jestem długo tym pszczelarzem, można tak powiedzieć. Rozpoczęliśmy wraz z właśnie w Niemczech taki projekt SmartBees, którym byłem pierwszym uczestnikiem w kraju. I od tego zaczęła się moja droga w ogóle selekcji doboru i kontrolowania ilości pasożyta i innych chorób, jakie występują w rodzinie pszczeł. To jest jedna z pierwszych grup, która była właśnie brana pod ocenę, gdzie pierwszy raz wykonywałem pin test, pierwszy raz wykonywałem flotację, pierwszy raz wykonałem osyp, czyli śmiertelność naturalną. I tak ta historia przez te ostatnie dziesięć lat napędziła moje gospodarstwo i moją wizję pszczelarstwa, że powstała pszczoła karnika sudetka. Karnika sudetka, która jest przeze mnie selekcjonowana i prowadzony jest wychów na terenie Dolnego Śląska. I powiem coś bardzo w Polsce dziwnego, nie do zrozumienia. Ja swoją hodowlę zacząłem z pszczół, które mój tato posiadał. Nie zakupiłem materiału hodowlanego, uważałem, że to będzie błąd, dlatego że wejdę w wąską selekcję pszczół, którą ktoś już wcześniej selekcjonował. A ja przecież też mam oczy, też mam ręce i mogę się nauczyć selekcjonować pszczołę w własny sposób, bo jestem młody i podjąłem decyzję o tym, aby robić to od zera. Było to trudne, jak się domyślacie, na początku selekcja musiała być bardzo ostra, były problemy hodowlane, ale przez wiele, wiele lat, jakby spełniając podstawowe kryteria oceny cech użytkowych moich matek, doszedłem do pewnych swoich wyników, które dzisiaj chcę rozwijać z Wami, bo przyjechałem tutaj dla Was, żebyście mnie poznali, zaprosili mnie do swojego świata, żebym mógł to, co zacząłem niespełna trzy cztery lata temu, kontynuować, dlatego że Początkowo używałem do prowadzenia doboru w moim gospodarstwie inseminacji. To są zdjęcia, które pokazują proces inseminacji w moim gospodarstwie. Pokazuję dlatego, że są ładne, są ciekawe, bardzo dobrze wykonane. Wykonywaliśmy je w Puławach, <laughs> dlatego że z dostępu do sprzętu i wiedzy w ten czas pani Małgosi Bieńkowskiej, to jest taka profesor instytutu, razem żeśmy wykonywali takiego rodzaju zdjęcia do publikacji, do książki w sumie polskiej, która została już wydana. No ale niestety, inseminacja miała dla mnie i ma pewne wady. A wynikało to z tego, że brak czasu w sezonie, żeby prowadzić bardzo dużo zabiegów i wykonywać ją w bardzo dużej ilości, musiałem podjąć próbę, żeby pozyskiwać dużą ilość matek naturalnie unasienionych o danych cechach. Pech chciał, że zachorowałem na zapalenie opon mózgowych i mam niedowład lewej ręki, więc automatycznie wyłączyło mnie to troszeczkę z inseminacji. Przyjaciel mój zaczął to robić, więc rozpocząłem myśli, jakby to zrobić, żeby mieć duże serie matek, wysyłać je do pszczelarzy, nawet za darmo, ale żeby ta informacja wracała. Bo ja po pierwsze to jestem zootechnikiem, który chce dążyć do postępu hodowlanego i mnie to się cieszy, cieszy, ja się tym bawię. No i rozpocząłem tworzyć pewne arkusze, tak? Matki pszczele były oceniane, najlepsze z tych matek były wybierane, wykonywano serię matek unasienionych i dalej to robię i na tej grupie się dzisiaj skupimy. Serię matek nieunasienionych i trafiało to do pszczelarzy testerów w kraju w celu oceny i powrotu takiego arkusza z powrotem do mnie. Tak, żebym nadmienił, w prawie krajowym jest tak, że normalnie urzędowo pszczelarz hodujący pszczoły tego nie wykonuje. To jest moja wizja hodowli i tak chcę postępować i robię to od kilku lat. Mam zaprzyjaźnionych pszczelarzy w kraju, gdzie ta informacja wraca. I wiecie, która informacja jest najlepsza? Ta zła. Bo hodowcy chwalić zawsze można. My lubimy, jak się nachwali, tak, że jesteśmy uśmiechnięci. Nie, czasami jesteśmy smutni, czasami coś nam nie wyszło. Ale to nie wyszło determinuje u nas kolejny postęp, który my osiągamy ciężką pracą. Wiecie, ja uwielbiam telefon, jak pszczelarz dzwoni. Wie pan co? Yy, musi pan jeszcze popracować nad tą pszczołą, bo ona jest taka. Okej, ale czemu z nonszalancją? Wróć z informacją, dlatego że selekcja to jest bardzo kosztowna, ciężka, mozolna robota, której nikt nie widzi w P P O S, bo produkcja miodu jest, można powiedzieć, widoczna. Mamy słoik, w którym nalany jest miód i to jest efekt naszej pracy. W hodowli potrzebujemy wiele lat obserwacji, zakrętów i sposobu myślenia, aby znaleźć to, co może się sprawdzać. I nie zawsze to będzie tym najlepszym dla nas produktem. A żeby naturalnie unasienniać matki, jak się domyślacie, musiałem rozpocząć wędrówki.
Przejeździłem od dwa tysiące dziewiętnastego roku setki kilometrów. Możecie się domyślić, że rozwaliłem nawet samochód w lesie. W celu takim, żeby znaleźć miejsca jak najbardziej oddalone od okolicznych pszczelarzy i takie kompleksy leśne, gdzie naturalna populacja pszczół jest bardzo, bardzo niska. Tych wyjazdów było wiele, pobieranych próbek było setki, a po to, żeby sprawdzić, jaka też naturalnie pszczoła występuje w tym lesie. I okazało się, że wbrew publikacjom teren Dolnego Śląska to jest teren, gdzie naturalnie, tak jak zresztą Ruttner wykazywał, to jest siedlisko, była pszczoła karnika. I, I to zostało potwierdzone w moich pierwszych takich doświadczeniach, natomiast ja musiałem iść dalej. Ja musiałem zacząć tworzyć pierwsze grupy, oczywiście sam, bo w naszym kraju, w Polsce nie ma tendencji trutowisk. Jestem takim troszeczkę od wielu lat no, osobą, która to zaczyna y, poznawać, uczyć się, znajdować pewne zależności, schematy, żeby tworzyć takie miejsca, które uważam, że w naszym kraju brakuje. I te miejsca niestety musiały być oddalone też od miejsc, gdzie występują naturalnie inne pasieki. Musiałem tam wprowadzać rodziny ojcowskie. Co za tym idzie? Musiałem tworzyć technologie, które umożliwiałyby mi szybki transport, bo wyobraźcie sobie, że znajdowałem miejsca, gdzie przywoziłem czterdzieści ulików, czekałem, żeby wygryzły się pszczoły, pobierałem próby tych pszczół, wykonywałem analizy skrzydła i okazywało się, że w środowisku są inne pszczoły. Na przykład, że występuje Kaukaz. No i pytanie było, a skąd? Mijał rok, a ja znajdowałem pszczelarza, który miał sześć rodzin, gdzie miał dwa Kaukazy, dwie środkowoeuropejskie i dwie karniki. I on psuł mój projekt, ale ja musiałem niestety poświęcić bardzo dużo czasu, aby do tego dojść. Dlatego jak teren Dolnego Śląska możecie sobie wyobrazić, że jest szeroki i długi na sto pięćdziesiąt kilometrów, to te sto pięćdziesiąt kilometrów w górach ja musiałem przejeździć, przepatrzeć. Bardzo pomocne byłyby mi tutaj nadleśnictwa, e, e, uczelnia, e, pszczelarze lokalni, którzy umożliwiali mi dostęp do wiedzy, a po to, żeby później właśnie móc przywozić większe ilości w takie kompleksy ulików weselnych i testować, pobierać te próby, wysyłać matki do pszczelarzy, wysyłać im kartę charakterystyki i takie matki oceniać. Ale słuchajcie, po sześciu latach okazało się, że Z setek prób powstało. Powstało trutowisko. Ono funkcjonuje już od trzech lat. Ja się uczę, chcę się od Was uczyć. Mówię to bezpośrednio tutaj do Was, a żeby z Waszego grona też powstały osoby, które będą chciały mnie nauczyć dalszego postępowania z tego typu infrastrukturą, bo jestem młody i mówię to otwarcie, że chłonny tego, żeby to rozwijać. I to miejsce jest położone dziewięćset metrów nad poziomem morza, między kotliniami, oddalone od najbliższych pasiek ponad dwanaście kilometrów, gdzie przewyższenia sięgają czterystu metrów przez kilka kilometrów. Nie ma roślinności kwitnącej, jedyną roślinnością kwitnącą są borówki, świerk jakby w okapie leśnym i te pszczoły tam przynoszą tylko spadź kamienną, ale w takiej ilości, że miodu się nie zje, rodzinki są cały czas delikatnie podkarmiane i to wystarcza przez cały rok hodowlany, żeby wykonać tam kilkanaście serii matek, które trafiają bezpośrednio do pszczelarzy. Ja tych matek nie sprzedaję, żeby było jasne, że ja to robię naukowo i mnie to cieszy, że mogę to robić, bo tak też się wykształciłem. Tu mamy kolejne zdjęcia, ramkę z trutniami, przykład jednej z trzech rodzin ojcowskich. Rodziny ojcowskie mam wystawione w kilku miejscach i też obserwuję sobie podążanie słońca, żeby ten okres lotu trutni w danym okresie dnia był jak, naj, jak najwyższy. No oczywiście teraz posłuchajmy o tych moich marzeniach, a i do które się udały, ale drodzy Państwo, żeby to zobrazować technicznie, to mnie kosztowało dużo pracy ze względu na to, że trzeba było setki kilometrów spędzić w samochodzie. Ulik Apidea, super ulik do transportu, wentylacja u góry, malutki, zgrabny, gotowy do zapakunków w jakiś prostopadłościan i migracyjnie on mi się sprawdził rewelacyjnie między takimi pasiekami, pasieczyskami testowymi. Oczywiście transportowałem również na bliższe odległości takie uliki ciągnikiem, no ale niestety w którymś momencie w tych górach, gdzie ten klimat troszeczkę odbiegał od tych nizinnych pasieczysk, musiałem pójść troszkę w inny system ula, w Mini Plusa, powrócić, bo kiedyś miałem Mini Plusa, ale z jakichś tam przyczyn, powiedzmy, mojej nauki podjąłem próbę z wycofania się tego. Uderzyłem z powrotem w Mini Plusa. No i też ten transport stu paru kilometrów, wjeżdżania piętnastu kilometrów od dziewięciu do piętnastu, w zależności którą drogą do lasu, wymagał ode mnie zbudowania systemu specjalnych paletek, które umożliwiałyby załadunek, załadunek tych ulików na przyczepę razem z rodzinami ojcowskimi, bo odległość jest dosyć znaczna. Tu jeszcze przykład transportu też na specjalnych paletkach cztery naraz ulików Apidea.
I to wymagało po prostu podejścia systemowego, który umożliwiłby mi szybką migrację, bo y, chciałbym mieć, jakby mieszkać tam, gdzie znalazłem to miejsce, gdzie mogę całymi dniami obserwować, jak pszczoły latają na spać, jak matki się unasieniają, obserwować miejsca kongregacji trutni, bo i takie były, dojrzałem, no ale to jest zbyt daleko i warunki, że tak powiem, życia tam no, są słabe, <laughs> że tak powiem. I tu też ciekawa historia, przyczepa też była dostosowana do tego, żeby łatwiej spinać te pasy. Te paletki wskakiwały jedno w drugie, to też przy transporcie te uliki się nie przesuwały. Przy transporcie odkładów, na przykład z ramkami trutowymi czy rodzin ojcowskich, zawsze pomagał mi dźwig, używam do transportu dźwiga. Pokazuję to Państwu, żebyście widzieli, że ta technologia w gospodarstwie u mnie jest rozwinięta, bo człowiek ma plecy jedne, a od kończyny nie odrastają, więc jakby chęć przewożenia tych rodzin, zasilenia tych rodzin, czy przewożenie w kilka miejsc, bo ja mówiłem teraz o jednym, a tych miejsc, gdzie unasieniam matki, mam czasami sześć. Musiałem to po prostu sobie ułatwić, bo nie, nie miałoby to inaczej większego sensu. Jest tu z nami też Marek. Marek, możesz się pokazać. Bierze bardzo duży, czynny udział w, w tych pracach, które, które tam wykonujemy. Czas spędzony tam w łonie natury jest super. Natomiast pracę, którą wykonać musimy, jest trudna. Dlaczego? Dlatego, że w momencie wyłapywania matek za każdym razem prowadzimy ocenę stanu rodziny pszczelej. Tu pokażemy takie zdjęcia. Ja Mini Plusa utrzymuję na pełnym korpusie z podkarmiaczką ramkową. Zdarzyła się taka sytuacja, że musiałem zastosować wkładki e, zamykające dostęp powietrza w dennicach, ponieważ zauważałem, że matki unasieniają się dosyć późno. No, ten rok był powiedzmy fajny, ale rok temu, ze względu na złe warunki pogodowe w czerwcu i początku lipca, musiałem ten ulik lekko ocieplić i te unasieniania były powiedzmy troszkę późniejsze. Matki się unasieniały, ale były troszkę późniejsze. E, powiem, jak ja wykonuję serię matek. Matki unasieniane na trutowisku są pakowane, jak wiecie, w klateczki, ale matka dostaje klateczkę z numerem tylko wiadomym dla mnie. Pszczelarz dostaje matki, ale nie wie do końca, co dostał. Wiecie dlaczego? Dlatego, żeby nie wiedział, czy ocenia grupę kontrolną, grupę badaną pierwszą, grupę badaną drugą, albo tak zwane cośki. To są takie żart, żartobliwy żargon cośki, czyli matki na przykład wygryzione z matecznika, bo się pierwsza matka nie przyjęła. To buduje później wiedzę, którą pszczelarz nam przesyła w postaci karty oceny matki zwrotnej i my wiemy, jak wpłynęło to miejsce versus miejsca inne, versus moja pasieka na właśnie tą matkę, którą unasieniliśmy i jak ten postęp przez to trutowisko się nadarzył w tej, w tej, w tej rodzinie, której się rozwijało. W tym roku żeśmy wykonali takich unasiennień serii matek chyba cztery albo pięć. Pięć. Udało się nam za darmo rozdysponować do polskich pszczelarzy około dwustu matek. Oczekujemy kolejnej wiedzy w drugą stronę. Pragnę z Wami też współpracować merytorycznie, nauczyć się, pojechać do Was. Tutaj koledzy siedzący e, mówili, że chcą, żebyśmy przyjechali do nas. Ja zapraszam również do mnie. Ja pojadę do Was ze względu na to, że jestem w takim wieku, że ja się mogę tylko uczyć. Uważam, że ludzie młodzi muszą dzisiaj postępować w taki sposób i selekcjonować te pszczoły w kierunku, w którym nam będzie łatwiej prowadzić pszczoły. Bo ja tak trochę skolokwializuję. Temat warozy już mnie nudzi. Ja chcę żyć pszczołami. I chciałbym w wieku mojego ojca powiedzieć, że żyłem całe życie pszczołami, a nie ich problemami. Bo tak jak my wszyscy nie chcemy żyć swoimi problemami, chcemy żyć sobą, grać w piłkę, biegać, pływać, tak? A nie żyć problemami, że mi coś nie idzie. Trzeba sobie z tym radzić i mój, mój sens życia jest taki, żeby przez selekcję, trutowisko, unasieniania sztuczne doprowadzać poprzez selekcję do takich rodzin, które nie będą wymagały dużej ilości leczenia i żeby prowadziło się poprawną, zdrową gospodarkę pasieczną. Tu jeszcze kilka zdjęć, bo czas już mnie prawie dogania. To jest pasieczysko, trutowisko to główne, które zwiozłem już po zimowli. Ustawiane jest to na takich metalowych prętach, też je wymyśliłem, na których paletkach stoją ule. Z tych ostatnich ulików wyłapywane są ostatnie matki jesienią. Oczywiście uliki składane mini plus do zimowli w sposób charakterystyczny dla tego typu ula. No i uliki Apidea rozwiązywane poprzez tworzenie jakby odkładów, do których poddawana też jest matka. Tu mamy przykład transportu, już przewozu ulików do domu, gdzie mogę dokonać już tych zsypańców, tak? Gdzie, gdzie, gdzie to się łatwo wykonuje. Tutaj mój tato pomaga mi wyszukiwać ostatnich matek już w domu, gdzie rodziny bezmateczne wędrują na kolejne korpusy Mini Plusa.
Oczywiście na koniec, bo jeszcze pięć minut chcę powiedzieć, pszczelarz nie żyje samymi pszczołami, e, tylko również jakimiś małymi hobby. I wypadkową tych moich, tego mojego zaangażowania w świat nauki, w gospodarkę pasieczną jest właśnie grzybiarstwo, gdzie z Markiem niejednokrotnie jadąc w teren leśny potrafimy sobie przywieźć ładne wiadereczko właśnie różnych smacznych grzybów. Akurat z tych robi się tylko kotlety, ale znajdujemy również dużo grzybów szlachetnych. Drodzy Państwo, myślałem, że chciałem się zmieścić, bo bałem się trochę Krzysztofa. I chciałbym Państwu jeszcze powiedzieć jedną rzecz. Bardzo dziękuję, Krzysztof, i Państwu, że się tu spotkaliśmy. Bardzo podbudowała mnie ten, bardzo podbudował mnie ten panel dyskusyjny. Widzę, że polsko-niemieckie problemy są spójne. Tu się nie różnimy, ale co mi się najbardziej spodobało, to, że chcemy jedna strona i druga się spotykać. Selekcja w naszym kraju, my się dopiero selekcji hodowli w naszym kraju w kierunku odporności pszczół na choroby zaczynamy uczyć. Ja myślę, że jestem jednym z tych młodych pokoleń, który, które jakby zaczyna dostrzegać pewne plusy dążenia właśnie w tym kierunku. Jeżeli mogę Was prosić, e, skontaktować się z nami, z Krzysztofem, ze mną w celu nauki mnie. A ja czegoś Was też nauczę, bo nie pokazałem wszystkiego. <laughs> Więc tu, tu jakby jest tylko taka zajawka, może tak to nazwijmy. E, chciałbym się z Wami spotykać, poznam, poznać Was. Wiem, że bariera językowa istnieje, ale mamy dwudziesty pierwszy wiek, nawet ja kupiłem telefon, który już tłumaczy rozmowę. E, jeżdżę do Niemiec, więc potrafię się porozumieć w różny sposób. I osoby, które będą chciały z nami współpracować, ja mogę się czegoś nauczyć, a wy proszę o kontakt, bo ja was nie znam, tak? Ja, y, tru-, trudno mi coś, cokolwiek powiedzieć więcej. I, i bardzo się cieszę, Krzysztof, jeszcze raz, że udało nam się to zorganizować, znaczy tobie. Tu jest kontakt do mnie. Głównie może skrzynka mailowa jest taką drogą bardzo poprawną. I dziękuję bardzo. Jeżeli będą jakieś pytania, to Karina pewnie albo Krzysztof pomogą porozumieć się, bo ja po niemiecku nie, nie mówię. Co do polskich naszych słuchaczy, to chcę tylko powiedzieć, żeby się zgłosili po matki. Bo niektórzy zamówili, a nie odebrali. A się Tomasz patrzy. Dobra. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego wam życzę.